Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj opowiem Wam o mojej operacji oczu, co mnie czeka, dlaczego straciłam wzrok w lewym oku. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, bo macie alergię oczu, czyli zapalenie spojówek, albo macie jakieś problemy z oczami, to myślę, że ten film może Wam się przydać, więc serdecznie zapraszam Was na jego dalszą część. Rok temu zdiagnozowano u mnie taką chorobę rogówki, która nazywa się stożek rogówki. Otóż zdrowa rogówka każdego człowieka ma kształt okrągły. U mnie ta rogówka przyjmuje kształt stożka, czyli nie jest okrągła, tylko robi się stożkowa, ta część się zaczyna rozciągać, co może niestety spowodować to, że ta rogówka pęknie, będą blizny i będzie musowy przeszczep od dawcy, co się łączy z tym, że musiałabym przyjmować leki immunosupresyjne nieodrzucające przeszczepu do końca życia, które bardzo obniżają odporność. To jest taki najgorszy scenariusz, ale muszę opowiedzieć, jak to się wszystko zaczęło od początku. Ponieważ zostałam źle zdiagnozowana przez lekarzy, którzy pomylili tą chorobę z alergią, po prostu z zapaleniem spojówek. I co muszę podkreślić, po prostu trafiałam na złych lekarzy. To od początku. Jak byłam dzieckiem, to nosiłam okulary, ponieważ z daleka z tablicy niezbyt dobrze widziałam y, wyrazy. One mi się tak trochę rozmazywały. Taki sam miałam ogromny problem przy czytaniu książek, które mają błyszczącą okładkę, bo te czarne napisy są wtedy takie bardzo błyszczące. Jak pada światło z góry, to też taki rzucało cień i mi to rozmazywało i ja sobie, moja głowa domyślała końcówkę słowa i bardzo często miałam problem z czytaniem, więc nosiłam okulary korekcyjne do czytania. Jak miałam lat dziewiętnaście, to zdarzył mi się niestety wypadek yy, głowy. Otóż spadła na mnie ściana połupanego drzewa, miałam wstrząsienie mózgu, byłam dwa tygodnie w szpitalu, ale że po prostu powiedzmy u nas w naszej małej mieścinie nie robi się bardzo dokładnych tych badań. Na zasadzie miałam coś takiego, że Rentgen mi zrobili, a tomograf komputerowy był zajęty i nie był w ogóle w Człuchowie, tylko był w Chojnicach. Na takiej zasadzie, że zalecamy zrobić tomograf, ale wypisujemy ze szpitala, nie? I po tamtym czasie tak się zdarzyło, że ja akurat y, zdałam prawo jazdy, przyszłam tutaj y, na studia i zaczęłam y, coraz gorzej widzieć i miałam coraz to jakby mocniejsze y, okulary. Zdarzało mi się też, że miałam omamy wzrokowe. Na przykład jak sobie szłam chodnikiem, to wydawało mi się, że ten chodnik po prostu wręcz jedzie, albo potykałam się o coś, bo oprócz wady wzroku, czyli niedowidzenia, tych moich minusów, mam jeszcze dosyć silny astygmatyzm, wiadomo, to jest taki problem z zoomowaniem oczu. Długo to oko musi się skupić, żeby nagle coś y, zobaczyło. No dobrze, i dalej poszłam na studia, to chyba było coś pomiędzy rokiem pierwszym a drugim. Akurat zaczęły się u nas makijaże na studiach i ja powiem Wam, że bardzo często dostawałam zapalenia spojówek. I co jest zabawne, to to, że my na uczelni miałyśmy spotkanie z panią doktor, która zajmowała się oczami. To była właśnie higiena aparatu wzrokowego. Pamiętam ten wykład jak dziś, że pytałam tej pani na forum, nie wiem, nas było sześćdziesiąt czy ile dziewczyn, i ja mówię do tej pani doktor, a załóżmy, że mamy osobę, która ma zapalenie spojówek yy, i że to zapalenie spojówek pojawia się raz na jakiś czas, że to oko jest suche, coś tam. Ja cały czas mówiłam o sobie, ale nie chciałam powiedzieć, że to mnie dotyczy, no ale już dziewczyny się zorientowały, że to mnie dotyczy, to wręcz się zaczęły nabijać, że tak powiem. A to wtedy u mnie prawdopodobnie zaczynała się już ta moja choroba. Trafiłam do przychodni w szpitalu kolejowym w Gdańsku, do pani alergolog, która zrobiła mi testy alergologiczne, wiecie, te wkłucia i nic mi nie wyszło. I nosiłam tes, też testy płatkowe na plecach, gdzie miałam zabraną farbę, taką białą, pękającą do twarzy, charakteryzatorską, po której mam taką reakcję kontaktową, zapalną, że jak tylko tą farbę posmaruję gdzieś tu, na żuchwie, od razu mam czerwone, swędzące, płaczące oczy. Nie muszę jej smarować tu w tej okolicy, tak reagują moje oczy na tą farbę. I wyobrażacie sobie, że ta farba y, położona na te plecy w tym płatku nie dała reakcji alergicznej, tak jak te oczy.
No to stwierdzono, że alergii nie ma, ale ze względu na to, że jest to forma zapalenia, to włączy mi pani alergolog tabletki no, przeciwzapalne, alergiczne, które mi poniekąd pomogły. Ale zaczęli się lekarze zastanawiać, moja pani dermatolog i ta pani alergolog, czy ja czasem nie mam nużeńca w powiekach, w, w tu mieszkach rzęs. I tam na dole w przychodni zrobili mi badania, czy ja nie mam przypadkiem nużeńca. Roztocza, który mieści się w mieszkach włosowych rzęs i wychodzi sobie tutaj i, i łazi dokładnie po oku pod powieką. I wyszło mi, że nie mam tego nużeńca. Samo badanie było bardzo nieprzyjemne, ponieważ wyglądało ono tak, że miałam mieć zamknięte powieki. Między te powieki pani wsunęła taki pilniczek jak do paznokci metalowy i pobierała ze skrobinę, czyli ym, tutaj dosłownie na skórek z brzegu powiek, z tego styku y, brzegu powiek, gdzie się łączy właśnie ta linia wodna y, górnej powieki i dolnej powieki. To to było mega nieprzyjemne. A kolejne badanie to było wyrwanie po czterech rzęs z każdej powieki, czyli z górnej cztery, z tej cztery i z dolnych cztery, czyli razem szesnaście rzęs również wyrwanych. No i wyszło, że ja nie mam nużeńca. I tak tą sprawę z oczami zostawiłam przez pewien czas i zauważyłam to po pewnym właśnie czasie, że ja widzę coraz gorzej i powiem Wam, że ja nagle straciłam ten wzrok w lewym oku. To był bardzo krótki czas, a zauważyłam to mniej więcej na przykład tak, że leżałam sobie przed telewizorem i jak leżę sobie na prawym boku i lewym okiem mam oglądać telewizor, to w ogóle nie widziałam napisów, w ogóle. I, i to było już czymś takim, że ja stwierdziłam, że prawie w ogóle nie widzę, bo ja widzę tym okiem kolor, natężenie kolorystyczne, widzę, że się dużo rzeczy rusza, ale na tym oku, co mi teraz lekarze stwierdzili, jest bardzo silny astygmatyzm, który po prostu powoduje trzęsienie. I jak ja mam te oczy zmęczone, to ja mam wrażenie, jak patrzę na jakiś punkt, dajmy na to na szklankę czy na butelkę na stole, mam wrażenie, że to mi jedzie. Trochę do przodu, trochę do tyłu. Tak samo jak siedzę w samochodzie, który jest zgaszony, a wiadomo, nie jeżdżę samochodem, mam wrażenie, że ten e, samochód mi, mi się zaczyna toczyć do tyłu. Okropne uczucie. Poszłam do mojego optyka w Człuchowie po mocniejsze okulary, po mocniejsze szkła. Na to mój optyk powiedział mi, że coś się dzieje w oku, że mu aparat, który bada ciśnienie, podstawowy sprzęt do diagnostyki tutaj oczu, wzroku. Kojarzycie to takie badanie, że jest pole i jest ten balon, co ludzie nim latają. To to badanie bardzo dziwnie wychodziło i mój optyk powiedział, że koniecznie pani musi iść do lekarza, bo ja tu ze szkłami nic nie jestem w stanie pani zrobić. No to ja, wiadomo, poszłam do lekarza na N F Z. Mogę śmiało powiedzieć, że w Gdańsku na Jagiellońskiej do Nadmorskiego Centrum. Nie pamiętam, jak pani doktor się nazywała, ale to, co mnie zaskoczyło, to to, że tak, to badanie robiła jej pielęgniarka i przyniosła tylko to, ten wydruk taki z tego badania. Na to i ta pani pielęgniarka, i ta pani doktor stwierdziły, że może im się sprzęt zepsuł, bo to jest prawie że niemożliwe, że są takie duże dysproporcje w oczach, że to, bo wygląda na to, że to lewe oko prawie nic nie widzi, a to prawe widzi bardzo dobrze, ale się bardzo męczy, no bo nadrabia to widzenie lewego oka. I ja powiedziałam tej pani doktor, że ja miałam ten wypadek, no to ta pani doktor powiedziała, że o, no to prawdopodobnie jest uszkodzony nerw wzrokowy, to już nic nie da z tym zrobić. Ludzie żyją z widzeniem jednoocznym i na zasadzie dziękuję, do widzenia, nie? Zamiast porobić mi specjalistyczne badania, które by na sto procent potwierdziły. No i ja stwierdziłam, że zostanę tym kosmetologiem, skończyłam studia, ale zaczęłam mieć problem z kręgosłupem, bo ja zaczęłam ustawiać mój wzrok tak, żeby lepiej widzieć. Skoro widzę lepiej prawym okiem, to zaczęłam ustawiać się prawym okiem, co wywołało dysproporcje w całym organizmie, ponieważ jeżeli ustawiam się prawą stroną, to ja bardziej podnoszę prawe ramię, obniżam lewe i cała postawa jest bardzo skrzywiona. I moja pani fizjoterapeutka w Chojnicach powiedziała, czy ty nie masz czasem przypadkiem jakiejś mm, wady wzroku, problemu ze wzrokiem? Ja mówię, że tak. A ona, zobacz, ale ty masz całe ciało skrzywione, całe ciało masz przykrzywione, nawet twarz zaczyna ci się przykrzywiać, nos, usta, wszystko ci się przykrzywia tak, żebyś ty po prostu widziała. Zacznij dbać o wzrok. Umówiłam się prywatnie do doktora, którego bardzo polecam, Mateusza Koberdy. To jest lekarz, który przyjmuje również dzieci w Gdańsku. I to jest lekarz, który jako pierwszy u mnie ten stożek rogówki wypatrzył.
Ale przy tym ja musiałam mieć jeszcze zrobione badania w Sopocie tego przepływu nerwu wzrokowego, co wyszło, że nerw wzrokowy nie jest uszkodzony, ale on działa poniżej normy. Jeżeli coś działa poniżej normy, można to ćwiczyć, ale w moim przypadku dochodzi ten stożek rogówki, co jakby tutaj wyklucza tą rehabilitację pod względem nerwu wzrokowego. Gdyby nerw wzrokowy był przerwany, nie ma takiej operacji, która by przywróciła ten wzrok, czyli to badanie, ja Wam napiszę, jak ono się nazywało, jest ultra ważne. Naprawdę jest bardzo ważne, potwierdzające, czy faktycznie jesteście w stanie coś zobaczyć. I dalej miałam kolejne badanie potwierdzające, czy jest to faktycznie stożek rogówki. Nazywa się to badanie topografia rogówki albo tomograf rogówki. I co jest ważne w tym badaniu? W tym badaniu między innymi bada się stopień stożka, jak, jak, jak duży jest ten, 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 ten stożek rogówki i jak mocno się ta rogówka rozciągnęła, jaką ona ma y, grubość i czy ona zaraz nam właśnie nie pęknie. I to, jakie badanie czeka mnie, to jaka operacja czeka mnie oczywiście prywatnie dziewiątego czerwca, to jest cross-linking, czy coś takiego. Ta operacja będzie polegała na tym, że oni będą trochę tą rogówkę, ten stożek ścieniać, będą zalewać to moje oko roztworem z ryboflawiny i będą naświetlać oko promieniowaniem U V. Bardzo będę podobno źle się czuć po operacji, przez tydzień nic kompletnie nie będę mogła robić, żadnych ruchów w górę, w dół, oczy będą musiały być zaciemnione i tak dalej. Najpierw zrobimy jedno oko, bo lewe oko już ma trzeci stopień tego stożka rogówki, a prawe oko ma pierwszy stopień stożka rogówki. To się dopiero rozwija, ale ta choroba jest tak mm, szybka, że w dwa tygodnie ona może się rozwinąć do trzeciego stopnia. I słuchajcie, niestety ta operacja nie przywróci mi widzenia. Za późno została choroba zdiagnozowana. My zatrzymamy po prostu dzięki tej operacji to, że oko mi nie pęknie, nie będzie, yy, nie będę musiała mieć przeszczepu od dawcy. Pamiętajcie, przeszczep od dawcy to jest osoba, która musi umrzeć, żeby komuś przekazać, czy nawet tą rogówkę, czy serce, czy inny organ. Boję się strasznie i ten film jest dla mnie naprawdę bardzo trudny, więc jeżeli coś się u Was z oczami dzieje, to reagujcie szybko i trzymajcie za mnie kciuki. Czyli zobaczcie, jak już doktor Koberda dostał te badania pracy nerwu wzrokowego i sam wykonał topografię, tomograf rogówki, to mógł mnie wysłać dalej, jeszcze dalej. I teraz trafiłam do doktor Judyty, która będzie operować mi te moje oczy i jak poszłam na wizytę, wiadomo, no kontrolną, to jak doktor robiła mi podstawowe właśnie te badania z tym balonem, to pierwsze co to powiedziała: o, jaki duży stożek rogówki w lewym oku. A ja mówię: pani doktor go widzi? Ona mówi: no pewnie, że widzę. Pani doktor jest szóstym doktorem w przeciągu moich pięciu lat na mojej drodze i drugim doktorem, drugim, który potwierdził diagnozę. A tam w Sopocie, gdzie byłam i robiłam przepływ nerwu wzrokowego, to pani doktor też super, hiper, nie pamiętam jak się nazywa, powiedziała, że te oczy ruszymy mocnymi okularami, nie przymierzając mi w ogóle szkieł, czy ja cokolwiek zobaczę i yy, pierdyknęła, wiecie, tu piątkę, tu taką wartość, tu taką, tak, te okulary ruszą, do widzenia, na zasadzie kontrola za ileś. A tu dwóch lekarzy mówi nie. Tu u pani okulary naprawdę nic nie zmienią. Niezależnie czy my dobieramy, nic nie zmienią. Ma pani dobrane dobrze okulary, ale nie o okulary tutaj u pani chodzi. U pani chodzi o ten stożek rogówki. I teraz dlaczego on został pomylony z, z alergią? Ponieważ te oczy są tak pieczące, suche, jest takie uczucie ściągania, mrowienia, jest czasami problem z tym, że jest jasno yy, na dworze i te oczy są takie naprawdę zmęczone. I coś, co ja zauważyłam, no bo jednak robię te makijaże, maluję się, no i, i widzę te moje oczy. Ja zauważyłam, jak moja siostra zrobiła mi zdjęcie parę lat temu, takie en face, jak wyglądają moje oczy. Ja mam bardzo ciemnobrązową tęczówkę oka z taką czarną obwódką. I u mnie ta czarna obwódka na dole zaczęła jakby zanikać i miałam takie wrażenie, że to zanika, a się taka żyłka pojawiła. W ogóle, że, że to oko właśnie tu zaczęła zanikać ta tęczówka. I w prawym oku też zauważyłam, że nie jest wyraźna tęczówka z jednej strony. Nic się nie dzieje, słuchajcie, z tęczówką. To jest problem z tym, Że tu zrobiło nam się wybrzuszenie, czyli ten stożek rogówki tu urósł i inne jest odbicie światła. Rozumiecie, o co mi chodzi. Z tęczówką z kolorem oka nic się jakby nie wydarzyło, ono jest niby takie samo. Przez ten stożek rogówki mamy wrażenie, że jednak to się zmieniło. To zobaczcie, jednak mm, ta choroba ma wpływ na wizualność tej tęczówki. Jedziemy dalej, czyli operację mam dziewiątego czerwca w Sopocie w Blikpolu i będzie ją właśnie pani Judyta tutaj przeprowadzać. To po tym, jak to oko się już zagoi, będę musiała mieć zamówioną soczewkę twardą, która jest do wymiany co roku, no bo wiadomo, to się zużywa. Podobno jest ona bardzo nieprzyjemna w noszeniu, będzie robiona na wymiar do tego oka i ona również będzie y, stabilizować tą y, rogówkę, żeby ona się po prostu y, nie rozciągała, coś na zasadzie, no nie wiem, hybrydy na paznokciach, że niby będzie ją wzmacniać i niby przez tą twardą soczewkę astygmatyzm powinien być wyciszony. I to na tym nam najbardziej zależy, bo jeszcze co jest tutaj bardzo ważne, ja przy doborze okularów nowych szkieł w tamtym roku jeszcze stwierdzono u mnie zeza. No bo skoro prawe oko nadrabia lewą stronę, to wiadome jest, że zezuje, tak? I ja na przykład takie coś, co mnie ogarnęło i taki strach i taka ogromna wewnętrzna przykrość, to jest to, że ja wybrałam taki zawód, gdzie te oczy są strasznie ważne. I ja zauważyłam u siebie to, że jak mam bardzo zmęczony wzrok, a robię paznokcie, a wiadomo, to są sprawy milimetrowe, zwłaszcza przy skórkach, a jeszcze jak rysujemy jakieś kreski, nie kreski, właśnie jakieś wzorki na paznokciach, to bardzo mocno wysilamy wzrok i słuchajcie, bez kitu ja jak maluję komuś pionową kreskę na paznokciach, ja widzę dwie kreski i ten, ten wzrok jest już tak zmęczony, że ja po jednej klientce się czuję tak, jakbym pracowała osiem godzin. Wiecie, pracuję dwie, a się czuję, jakbym była po ośmiu godzinach i to jeszcze strasznie, ale to strasznie zmęczona. Nagranie tego filmu jest i było dla mnie bardzo trudne, żeby Wam opowiedzieć o tym, co u mnie się dzieje, ale stwierdziłam, że jest to na tyle ważne, żeby mówić o tym głośno, a przede wszystkim, żeby nie słuchać się jednego lekarza, Jeżeli czujemy, że dana osoba ma, nam nie pomaga i nawet nie chce się w naszą sytuację, wiecie, psychicznie jako człowiek drugiemu człowiekowi pomóc i mówi na takiej zasadzie, że większość ludzi tak żyje i, i tak ma być, to nie ma tak być, bo to jest nasze życie. Dlatego ja wszystkie te badania, wszystko to, co pchnęłam, pchnęłam prywatnie. Poszło to w setkach złotych, a skończy się na tysiącach złotych. Yy, bólu, strachu, ale to wszystko po to, żeby było lepiej, bo nasze życie jest w naszych rękach i to nam ma zależeć na naszym życiu i na takim prawidłowym funkcjonowaniu. Ja nie chcę, żeby ktoś oglądając ten film po prostu o, jaka biedna i się, wiecie, nade mną litował. Nie! Ja po prostu chcę Wam pokazać, że ja nie poddałam się, czułam, że jest coś nie tak, a słuchajcie, no jak ja mogłam się czuć, jak ja stanęłam przed tą tablicą, co się sprawdza oczy i ja nie widzę tej największej litery E albo A. No to halo. No to jak to nazwać? To jest to normalne, czy nie jest to normalne? Ja mam dopiero dwadzieścia dziewięć lat. W ogóle ta choroba stożek rogówki rozwija się właśnie w młodym wieku, a przede mną jest całe życie. Mam syna, teraz w sumie to się zastanawiam, czy ja w ogóle powinnam rodzić naturalnie, czy to w ogóle nie było przeciwwskazaniem, bo też niektóre choroby wzroku są przeciwwskazaniem do naturalnego porodu. I już na sam koniec to, co mogę Was prosić, to tylko o modlitwę i o trzymanie po prostu pozytywnych kciuków za mnie, za tą operację, żebym mogła wrócić do pracy, żeby mi to po prostu pomogło, bo od tego, od tej operacji będzie zależeć całe moje życie i życie mojej rodziny. Jak już powiedziałam, jest mi trochę przykro, że jestem kosmetologiem i że ten wzrok jest tak ważny w pracy. Może będę musiała swoje życie przewartościować, więc jeżeli mogę Was prosić, to trzymajcie za mnie kciuki. Będę Was informować, jak y, się będę czuła po, po tej operacji. Buziaki, dziękuję Wam pięknie za spędzony ze mną czas i do kolejnego spotkania. Pa, pa!